Wyczerpana. Bardzo proszę o zabranie głosu podsekretarza stanu w Ministerstwie Środowiska pana Andrzeja Koniecznego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Poselski projekt ustawy o szkodach łowieckich oraz o zmianie niektórych innych ustaw stanowi propozycję rozwiązania narastającego w ostatnich latach problemu szkód łowieckich. Dlatego też kierunkowo na poparcie zasługuje oczywiście propozycja włączenia w większym zakresie udziału Skarbu Państwa w zakresie wypłaty odszkodowań. Niemniej jednak w pierwszej kolejności należy zauważyć, że rozwiązanie wspomnianego problemu szkód łowieckich jest przedmiotem, aktualnie poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo łowieckie, druk sejmowy nr 219. Nie jest zatem zasadne dwutorowe prowadzenie prac nad projektami odnoszącymi się do tych samych regulacji. Jednocześnie przedmiotowy projekt zawarty w druku nr 372 wymaga nie tylko daleko idących poprawek legislacyjnych i redakcyjnych, ale przede wszystkim budzi zastrzeżenia co do zasadności konkretnych proponowanych rozwiązań. W szczególności należy zauważyć, że z uzasadnienia projektu wynika, że jego celem jest stworzenie całościowej regulacji dotyczącej odpowiedzialności za szkody łowieckie. Tymczasem projektowana ustawa zawiera jedynie kilka ogólnych przepisów, których nie sposób wdrożyć bez całego szeregu doprecyzowujących i uzupełniających regulacji. W szczególności ustawa poza ogólnymi przepisami dotyczącymi oględzin i szacowania nie reguluje trybu i zasad ustalania odszkodowań. Analiza projektu prowadzi do wniosku, że nie wprowadza on rozwiązań, które istotnie odbiegają od obecnych przepisów. Projekt nie wprowadza więc nowej jakości w zakresie wynagradzania szkód łowieckich w porównaniu do obowiązującego stanu prawnego. Wprowadzenie możliwości ubiegania się przez dzierżawców lub zarządców o zwrot przez wojewodę części wypłaconych odszkodowań, to jest projektowany artykuł 6, przy jednoczesnym zachowaniu zasady, zgodnie z którą szkody łowieckie w obwodach łowieckich będą nadal szacowane przez dzierżawców i zarządców tych obwodów, artykuł 5, nie zapewni osiągnięcia celu ustawy, czyli doprowadzenia do stabilizacji stanu prawnego prowadzącego do rzeczywistej kompensacji szkód łowieckich w sposób uczciwy, jasny i przejrzysty. Projektowana ustawa znacząco rozszerza pojęcie szkody łowieckiej. W obowiązującym stanie prawnym są to szkody w uprawach i płodach rolnych wyrządzone przez myśliwych podczas wykonywania polowania.
Oraz przez 5 określonych gatunków zwierząt łownych, to jest dzik, łoś, jeleń, daniel i sarna. Tymczasem projektowana definicja szkody łowieckiej, artykuł 2 punkt 1 projektowany, oznacza, że szkodami łowieckimi w rozumieniu projektowanej ustawy będą szkody wyrządzone w uprawach i płodach rolnych lub obwodach rybackich przez jakikolwiek gatunek zwierząt łownych lub zwierząt objętych ochroną gatunkową. Z uzasadnienia nie wynika przy tym, dlaczego proponuje się objęcie odpowiedzialnością odszkodowawczą szkód wyrządzonych przez wszystkie gatunki zwierząt łownych oraz zwierząt objętych ochroną gatunkową. Ustawa rozszerza także zakres odpowiedzialności dzierżawców i zarządców obwodów łowieckich oraz Skarbu Państwa o szkody wyrządzone w obwodach rybackich, nie zapewniając przy tym środków na ten cel. Z uzasadnienia nie wynika jednocześnie, czym jest to uzasadnione. Artykuł 6 projektowanej ustawy przewiduje zwrot przez wojewodę dzierżawcom lub zarządcom obwodów łowieckich części wypłaconych odszkodowań. Zwrot ten w zależności od stopnia realizacji rocznego planu łowieckiego ma wynosić od 30 do 50%. Wątpliwości budzi, czy budżet państwa powinien aż w takim zakresie partycypować w szkodach łowieckich. Gospodarkę łowiecką w obwodach łowieckich prowadzą bowiem zarządcy i dzierżawcy obwodów łowieckich i to oni odnoszą z niej korzyści. W kontekście poprzedniej uwagi za niedoszacowane należy uznać określone w uzasadnieniu na stronie 17 skutki finansowe projektowanej ustawy po stronie budżetu państwa w wysokości jedynie 40 milionów złotych rocznie. Wyliczona jedynie w oparciu o dane historyczne kwota nie uwzględnia bowiem, że odszkodowanie miałoby obejmować szkody wyrządzone przez wszystkie zwierzęta łowne, nie tylko te wymienione na wstępie, oraz wszystkie zwierzęta objęte ochroną gatunkową. Można więc uznać, że koszty dla budżetu państwa będą znacznie wyższe niż zakładają to wnioskodawcy. Jednocześnie ustawa nie zapewnia środków na ten cel. Wskazane powyżej zastrzeżenia wskazują na istotne wątpliwości, czy projektowana ustawa jest adekwatna do zakładanych celów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Głos ma